Witajcie na kolejnym odcinku, na kolejnej lekcji wychowania fizycznego. Dziękujemy Wam na wstępie za Wasze zdjęcia z ostatniej próby, którą wykonywaliśmy, a była to próba gibkości. Szczerze mówiąc, troszeczkę jesteśmy mile zaskoczeni, bo wyszła Wam bardzo dobrze. Jeżeli to były faktycznie wykonane próby rzetelnie, no to gratulacje. I też tutaj taka mała uwaga, że dziewczęta miały troszeczkę lepszą tą próbę gibkości jednak niż chłopcy. No a dzisiaj odcinek jest specjalny. Dlaczego specjalny, to powie Paweł.
Tak jest, na dzisiejszej lekcji mamy aż dwie nowości. Będzie dosyć nietypowy, ciekawy przybór, który sami stworzycie. Za chwilę powiemy, o co chodzi. Natomiast celem głównym lekcji będzie przypomnienie, a dla niektórych nauka, pomiaru mierzenia tętna. Tętno spoczynkowe, które dokonamy za chwilę pomiaru na samym początku, przed ćwiczeniami, a po wykonaniu wszystkich zadań zaraz na gorąco zmierzycie sobie tętno wysiłkowe i też powiemy Wam, jak mierzyć, będą ramy czasowe i co macie zrobić.
I na końcu przedstawimy Wam taką tabelę, w której będzie przedstawione, jakie powinniście mieć teoretycznie tętno w spoczynku oraz po wysiłku.
Jeśli chodzi o część główną, będziemy potrzebowali dzisiaj dwa długie kawałki papieru toaletowego, dzięki którym stworzymy taką domową drabinkę koordynacyjną, na której wykonamy ćwiczenia. Dlatego przed przystąpieniem do całego treningu przygotujcie te dwa kawałki około 2 metrów, złóżcie sobie obok na stoliku i tak będziemy ćwiczyć.
Powodzenia! Przechodzimy do pomiaru tętna spoczynkowego. Jak widzicie, Paweł siedzi wygodnie, wy również usiądźcie sobie wygodnie na fotelu czy na krześle. Przygotujcie teraz lewą dłoń, tak jak Paweł, odwróćcie ją częścią wewnętrzną do siebie. Prawą dłonią, dwoma palcami połóżcie paluszki na tętnicy promieniowej w taki sposób jak Paweł. I zaraz włączymy stoper. Będziecie w ciągu 15 sekund liczyć uderzenia waszego tętna. Uwaga, 3, 2, 1, start. Liczymy. Dobrze, stop. I teraz wynik, który uzyskaliście, pomnóżcie razy 4 i to da Wam wasze tętno spoczynkowe. Pamiętajcie o tym, że po wykonaniu wszystkich serii waszego dzisiejszego treningu wykonajcie jeszcze raz w taki sam sposób pomiar tętna wysiłkowego. Przechodzimy teraz do rozgrzewki. Wykonujemy skłony głowy góra-dół, następnie prawo-lewo po 10 razy.
Kolejne ćwiczenie krążenia barków 10 razy do tyłu, następnie 10 razy do przodu. Kolejne ćwiczenie krążenia przedramion 10 razy do środka, 10 razy na zewnątrz. Kolejne ćwiczenie krążenia nadgarstków 10 razy w jedną stronę, 10 razy w drugą stronę. Pionowe wyrzuty ramion 10 razy. Kolejnym ćwiczeniem będą poziome wyrzuty ramion, również 10 powtórzeń. Krążenia ramion w przód 10 razy. Krążenia ramion w tył 10 razy. Wyprost, skłon w przód 5 razy, no, stopy złączone. Skrętoskłony z wyprostem 10 razy. I przechodzimy teraz do skrętoskłonów w opadzie. Wzrok idzie za ręką, która biegnie do góry 10 razy. Kolejne ćwiczenie, odwodzenie kolana na zewnątrz 10 razy. Potem będzie przywodzenie kolana do wewnątrz, również 10 powtórzeń. Łapiemy teraz stopę prawej nogi, naciągamy ją w stronę pośladka, lewa ręka do góry 10 razy. I zmieniamy nogę.
Łapiemy się teraz pod kolano, przyciągamy kolano wysoko do klatki piersiowej 5 razy. Jedna nóżka wyprostowana przed sobą, druga noga ogięta i skłony do nogi wyprostowanej 6 razy. Krążenia stawu skokowego, 10 razy prawa noga, 10 razy lewa noga. I wykonujemy teraz przysiady, 10 powtórzeń w lekkim rozkroku.
Przechodzimy do części głównej. Pierwsze ćwiczenie, wstajemy w rozkroku nad drabinką, wykonujemy wskok obunóż do środka, wyskakujemy na zewnątrz, praca rąk góra-dół, wykonujemy 20 podskoków. Ustawiamy się przodem do drabinki, wchodzimy do środka jedną nogą, dostawiamy drugą i tak samo wychodzimy. Praca rąk naturalna. 20 razy. Ustawiamy się bokiem do drabinki. Obunóż przeskakujemy nad dwoma paskami. 20 razy.
W podporze przodem ustawiamy się, nogi i ręce na zewnątrz naszej drabinki. Teraz dostawiamy nogę prawą do nogi lewej i odwrotnie 20 razy na nogi. Następnie to samo zadanie wykonujemy na ręce, ale tylko 10 razy. Ostatnie ćwiczenie, ustawiamy się przodem do drabinki, wykonujemy wykrok nad dwoma taśmami i w podskoku zmieniamy wykrok 10 razy. Dziękujemy. Wykonajcie te ćwiczenia 3 razy. Po wykonaniu ćwiczeń siadamy i tak jak na początku filmu mierzymy swoje tętno. Dzisiejsza lekcja była bardzo intensywna, widać to po Piotrze.
Tak, była.
Mam nadzieję, że dla Was również. Musimy troszeczkę przyspieszać. Ostatni dzień był nieco lżejszy, ponieważ mieliśmy rozciąganie oraz próbę gibkości.
Tak.
Natomiast dzisiaj daliśmy czadu. Co mamy zrobić?
No i tyle. Słuchajcie, dzisiejszym domowym zadaniem dla Was jest przygotowanie kartki, na której napiszecie Wasze tętno spoczynkowe, które mierzyliście przed wykonaniem dzisiejszej lekcji oraz obok wynik tętna wysiłkowego, który wykonujecie od razu po tym, jak skończycie ostatnie ćwiczenie w naszej serii.
Tak jak to zrobił Piotrek, po ćwiczeniach siadacie i mierzycie.
Tak. Po ćwiczeniach szybko siadacie od razu, rączka 15 sekund mierzycie tętno, mnożycie razy 4 i zapisujecie na kartce. No to tyle, prawda?
Powodzenia!
Powodzenia, cześć!